Cześć wszystkim, tutaj Emii i witam wszystkich na moim kanale. Teraz właśnie nagrywam swój pierwszy filmik, który będzie o tym, że mój brat będzie mi wybierał gry, w które mam zagrać. Właśnie pierwszą z nich jest Brookhaven, ale zaraz sobie do tego wrócimy. Jeszcze będziemy musieli tutaj sobie zrobić zadania z różnych gier, które wymyślił też mój brat. Także będzie fajny odcinek, jak na pierwszy raz. Także zapraszam do oglądania. Pierwszym zadaniem, które dał mi mój brat, to już noc się robi. No to właśnie pierwsze zadanie to jest takie zadanie, że żeby wejść do jakiegoś domu i zagrać tam na gitarze, więc sobie weźmiemy pojazd, weźmy sobie rowerek i sobie jedziemy do jakiegoś domu. To chodźmy sobie do tego domku może. Tylko żeby mnie nikt nie zbanował. Od razu mówię, że ja nie chcę okradać, ja chcę tylko zagrać na gitarze taką fajną nową piosenkę. Chcę zagrać taką fajną piosenkę tej osobie. Znalazłam gitarę i ogólnie zagramy sobie tak, ktoś tam helikopter dzwonił. I sobie zagramy taką piosenkę. <laughs> Także chodźmy. Musimy najpierw zapukać i się upewnić, czy na pewno tej osoby nie ma. Żeby mnie nie zbanowała. Chyba nie ma. Weźmy potrzebne rzeczy. Weźmy sobie śpiwór. Dobrze. Możemy wchodzić. Gorzej jak to jest jakaś osoba, która tutaj chodzi. Na przykład gorzej jak to jest... A nie, to jest kompletnie inna osoba, która sobie właśnie teraz zabudowała. O, było. Okej. I wychodzimy, idziemy na górę. Tylko szybciutko. Wow. Idziemy zagrać w tej największej sypialni, w tej największej. O, ktoś ma tutaj te mebelki dla dziecka. I gramy. I sobie jeszcze tutaj coś zatańczymy. <laughs> Pierwsze zadanie mamy zaliczone. Także pierwsze zadanie zostało zrobione, zostało wykonane. Także teraz sobie idziemy do innej gry, którą będzie gra, zobaczycie zaraz. Dobrze, następna gra, jaką mamy, to jest gra z największym rollercoasterem w Robloxie. I dzisiaj mamy takie zadanie, żeby tylko się przejechać na tym najwyższym, a inne rollercoastery najwyżej zrobimy sobie w innym odcinku. Inny odcinek przeznaczymy tylko na tą grę. A na razie, wow, patrzcie, jaki ogromny ten. Na razie sobie zrobimy tylko ten ogromny rollercoaster. Ten tutaj to się nazywa Tutaj macie... A nie, nie ma jednak. A nie, jest. Tutaj macie po lewej stronie z czerwonym tłem. To właśnie to jest nasza droga do największego rollercoastera w Robloxie. Także sobie teraz idziemy. Musimy znaleźć ten rollercoaster najpierw, bo on jest przeogromny. Zobaczymy sobie. O, tam jest chyba. Bo on tam idzie tak wysoko. To jest ten? Nie mam pojęcia. Zobaczymy sobie zaraz. Dobra, idziemy. Tak, to jest chyba ten. No to on jest przeogromny. No dobra, idziemy na niego. Tak, bo to jest ten, bo tutaj pisze Highest Roller Coaster in Roblox. Dobra, idziemy. Dobrze. Zobaczmy, czy ja mogę się na nim przejechać. O, mogę, no i super. Dobra, idziemy. Tutaj sobie idziemy. Chwila. Czy ja nie mogę tego, ten, kliknąć? Na razie? Chyba nie. Chyba to musi być fioletowe, żebym mogła to kliknąć. Chyba tak, dobra, to poczekamy. Chwila. Utknęłam. O nie. O nie! Ale okej, dobra. Okej, w końcu możemy tutaj regenerować. No w końcu przyszła kolejka nasza. Dobra, jedziemy. To jest najwyższa kolejka w Robloxie. Także jestem bardzo ciekawa, jak ona też sobie będzie wyglądać. Dobrze, zobaczmy. Gotowi? No tak, jestem gotowa. Wydaje się na bardzo fajną kolejkę. W ogóle tutaj się czekało bardzo długo na to, ale w końcu mamy to, więc fajnie. Także lecimy, Boże, <laughs> znaczy jedziemy. Okej. Zobaczmy, zapowiada się fajnie na razie. 10%. Aha, wow. Czyli my jesteśmy dopiero 10% drogi, tak? A to jest jeszcze wyższe? Co to? Aha, możemy... O, no fajne, możemy zmieniać. Możemy zmieniać na dzień i noc. Ja wolę, żeby był dzień. Także będzie sobie dzień. Tam jest słoneczko, tam jest księżycek. Tutaj jak sobie przełączymy, to... Tutaj jest księżyc. Dobra. No to zaczynajmy. Znaczy już zaczęliśmy. Dobra, to jedziemy dalej. 30%. A gdzie było 20? Było tam gdzieś 20? Nie mam pojęcia. Dobra, to jedziemy. Jestem ciekawa, jaka to jest ta kolejka. Ile? 40. A właśnie, może pominęłam, jak tak robiłam. No ale dobra, zobaczmy sobie. To będzie 50 chyba, albo 60, nie wiem. Może 50? Tak? 50? 50, czyli pewnie 20 pominęłam. A nie, chyba teraz by było tak 60, a tutaj 70 będzie? Czy 60? Już sama nie wiem, ale to nie zobaczę. A, 60, czyli ja tam to pominęłam jednak. Dobra. Dobra, zobaczmy sobie. Ale to jest wysokie. Wow! Jak to jedzie? Tam nie widać i tutaj też już nie widać. Jest taka ciemność. A teraz jak zamienimy, to jest takie fajne tutaj.
Ile to? Procent? Już 70, dobra. Jeszcze 30% i będzie. To jest... Czemu tutaj jest księżyc i tam też jakby księżyc jest? I tam też jest księżyc. Co jest? 80. Ciekawi mnie ten księżyc. Czemu to jest księżyc? Ale mi się może wydaje. Sprawdzimy. Ej, no to jest chyba... No to jest jakaś kulka. No jak sobie tutaj zmienimy, to tutaj jest księżyc. To... Nie, no to jest księżyc. Czemu to jest kolejny księżyc? Ale fajne, bo to znaczy, że jesteśmy tak mega wysoko. I to jest mniej więcej na tej samej wysokości. Tak, to jest na tej samej mniej więcej... Tak. To jest na tej samej wysokości. A nie, tam to jest wyższe. No. Także sobie jedziemy i teraz sobie przejeżdżamy koło księżyca. O, tam jest astronauta z flagą Robloxa. Czemu jedziemy tak wolno? No dobra. Zrobię sobie taki ekran, ponieważ ja bym chciała, żeby tak właśnie przyspieszyło i właśnie chyba przyspiesza. Księżyc mamy tutaj. I przyspiesza. Woohoo! Wow, jakie fajne. Czemu zwolniło? No dobra, jedzie dalej. Jedzie dalej. I teraz co, będzie tak szybko zjeżdżać? Chyba tak. Tak? I zjeżdża. Teraz bardzo szybko będzie zjeżdżać. O, jakie fajne to jest. A, to jest fajne. Chyba nagram z tego odcinek, że testuję wszystkie kolejki z tego parku, ponieważ to jest bardzo fajna gra. A tutaj jest więcej tych kolejek. Tylko że, o, tutaj mam mapę, tylko że jej za bardzo teraz nie widać. No, o, już widać mapę. Okej. W tej grze już jesteśmy tak chyba z 4 albo 5 minut. Dobrze, zobaczymy sobie, bo ja to później, ogólnie ja to później złączam, połączam, edytuję, także teraz nie wiem dokładnie. Dobra. No i lecimy sobie, znaczy jedziemy. To jest bardzo fajna gra. Woohoo! No i jesteśmy. Ogólnie ta kolejka jest bardzo fajną grą. Znaczy, no, ten park rozrywki jest bardzo fajną grą. I ukończyliśmy zadanie numer 2. Przejechać się na najwyższej kolejce w Robloxie. Dobra, no to w takim razie robimy kolejne zadanie. I kolejną grę. Następna gra jest to gra o pociągach. <laughs> To jest taka gra. I tutaj mój brat dał mi zadanie, żeby zniszczyć auto. Nie wiem, kliknijmy na to. Co to jest? O, i dostaliśmy takie fajne niebieskie autko. No dobra. Sobie jedziemy teraz. Wow, wow. I teraz musimy wjechać na tory, żeby... No kurczę.
Dobra. I teraz musimy tutaj kliknij, aby zrodzić pociąg, jak to dziwnie brzmi. Dobra, no i sobie tam kliknęła sobie biegnij. O, tam to się coś zespełniło, wygląda jak łódka trochę. To jest łódka, a nie pociąg. A nie, to jest pociąg. Wygląda jak łódka. No dobra. Biegniemy sobie, co to? Wow! A to? <laughs> A to? Możemy sobie... Aha, możemy sobie coś puścić. <laughs> Dobra, co mamy? It's Raining Tacos możemy sobie puścić i pewnie jeszcze jakieś inne piosenki, ale ja tutaj nie znam żadnych kodów. Ja bym chciała, żeby ten pociąg już zaczął jechać. Ja jestem ciekawa, czy możemy wejść sobie na wagon. Możemy? Ja bym chciała wejść na wagon. Zobaczmy, czy możemy. Co to? Aby... Aha. No dobra. I teraz musimy kliknąć, aby przesunąć. A, no dobra, teraz już rozumiem. Czemu przesunąć? <laughs> Dobra, no i teraz sobie wiem, co zrobię. Wpiszemy sobie takie coś. O, proszę bardzo. I teraz sobie puścimy piosenkę. Wow! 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 Co się tutaj wydarzyło? Czemu ja wypadłam? <laughs> Aha, i w ogóle to zniszczyliśmy auto moje. Tylko tego kurczę nie było widać. No dobra, zadanie zostało zaliczone. To jest moje autko. Czemu ono jest takim jakby zwolniętym tempie? Ktoś siedzi w moim aucie. No dobra, mamy zadanie zaliczone. Idziemy do następnej gry. Okej, następna gra i to już nas od razu przeteleportowało. To mamy grę Natural Disaster. Przetrwanie klęsk żywiołowych. O, tu już idą chmury. Ja w to gram, jak byłam młodsza. Zresztą teraz też w to czasami gram. I właśnie, co ja chciałam powiedzieć? Aha, zadanie. Zadanie to jest, trzeba przetrwać przynajmniej 3 razy. Trzeba przetrwać w sumie na pewno 3 razy. Na przykład mogę zagrać 5 razy i przetrwać 3 razy, to wtedy jest zaliczone, no nie? Także musimy przetrwać po prostu. Także sobie wyjdę, jeszcze się upewnię, jaka jest na pewno klęska. Tak sobie zawsze się upewniam, bo na przykład jak jest trzęsienie ziemi, o, burza, no to musimy wejść. Tutaj sobie wejdziemy. A nie, to jest otwarte. No dobra, to idziemy tutaj. Właśnie czasami jak jest trzęsienie ziemi, to niektórzy tam idą tak wysoko i później właśnie padają. Wow! O nie, jestem w więzieniu. <laughs> Też kiedyś mi się tak stało. No i właśnie, a ja właśnie... No i właśnie na przykład właśnie tam niektórzy tak właśnie tak szli wysoko ten i zaczęli trzęsienie ziemi, no i właśnie tam padli. A ja to sobie po prostu zostałam na ziemi i ten, no i sobie czekałam na jaka będzie klęska i nie padałam w taki sposób. Także polecam ten sposób. Na razie sobie zejdę na dół i zobaczę, jak to wygląda. Nie wiem, czy to jest bezpieczne schodzić na dół. O, piorun. Piorun, no kolejny piorun. Będzie jakiś piorun tutaj? Nie wiem. Myślałam, że to są jakieś łóżka takie, to są, nie wiem, papiery? Raczej nie, ponieważ to jest jakaś siłownia. Dobrze, to chyba chodźmy sobie tutaj. Chodźmy do mojego więzienia. Chyba nie będę mieć takiego ubrania cały... Wow, jak to się zniszczyło. Chyba nie będę mieć takiego ubrania cały czas, no nie? Bo ja nie chcę. Ja miałam to takie zielone więzienie, ja byłam tutaj. Halo, chcę... Aha, przetrwałam. No dobra, super, przetrwałam. Nie, czemu mam takie ubranie cały czas? Chyba muszę iść tutaj padnąć. I hop. I teraz będę mieć inne ubranie, mam nadzieję. Proszę, inne? Inne? Moje? Własne? Halo? O, tak, okej. Czyli mamy własne ubranie. O, to jest ta mapa. Bardzo lubię tą mapę, nie wiem jak wy. Dobrze, idziemy. I oczywiście mój sposób zostaje sobie tutaj na dworze. I czekam, jaka będzie klęska. Chmury. Chmury to może być chyba powódź, ale nie jestem pewna. Chmury to może być deszcz. No i będzie burza śnieżna, to wchodzimy już od razu, wiem, żeby wejść. Tylko gdzie? Nie wiem, może tutaj do salonu, do tego ogniska. O, to jest więcej przestrzeni. Mi się wydaje, że kiedyś było mniej przestrzeni, albo mi się tak tylko wydaje, nie mam pojęcia. No nie wiem, wejdę sobie tutaj. Wow, o, tutaj jest dobrze. Dobra, to sobie zostaniemy tutaj. Albo w sumie to się zaczyna robić śnieg. O, o. O nie. O nie, to jest ten śnieg. I mi się życie traci, no kurczę, o, dobra, musimy zostać tutaj. O nie, to się to zaśnieża. Dobra, może przetrwamy. Przynajmniej mam taką nadzieję. Bo jak teraz przetrwamy teraz i następny raz, to będziemy mieć już całe zadanie zaliczone. I będziemy mogli przechodzić do następnej gry. Dobrze. Ja tutaj sobie wyjdę, czemu nie? Wow, jak to się zniszczyło. Traci mi się życie? Chyba na razie nie.
Traci mi się? Oj, nie wiem. O, teraz mi się traci, muszę uciekać. Okej, idziemy sobie do tego pomieszczenia, w którym byłam wcześniej, czyli ogniska, to nie jest pomieszczenie. Znaczy, generalnie to jest pomieszczenie. Takie małe. Co to jest? Zepsuło się. <clears throat> Dobrze. Wyjdę sobie, ponieważ nudzi mi się w tym ognisku. O, przetrwaliśmy, no i super. <clears throat> Jakaś chrypka mnie dopadła. Lądowanie? Co to jest za mapa? Ja tutaj przetłumaczone na polski. A! To. I teraz ja chcę wejść na tą rakietę. Ja muszę wejść na tą rakietę. Nigdy na nią nie wchodziłam, bo mi się zawsze nie udawało. A więc teraz muszę wejść. Nawet nie wiem, którym to się wchodzi. O, tam, dobra, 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 szybko, bo ja chcę na tą rakietę. Hurra, jestem... Wow. Jestem w rakiecie, ale się cieszę, nigdy nie byłam. Pierwszy raz udało mi się wejść do rakiety. O nie, jak spadnę, to prawdopodobnie padnę. Aha, to już jestem zajętym. No to tutaj sobie wejdę, halo. O, tutaj sobie usiądę. No i super, jesteśmy w rakiecie. A jestem ciekawa, jaka będzie klęska. O nie, ogień. No to muszę wyjść z mojej kochanej rakiety. Tylko, którym to się z niej wychodzi? O, o. O nie, nie! Nie! Nie, padłam. No kurczę. A chciałam od razu to zaliczyć i mieć z głowy. No, a niestety będziemy musieli trochę poczekać. Aha, można było polecieć tą rakietą. Ja chciałam polecieć. Myślałam, że ten ogień się zacznie od tej rakiety. Właśnie. I nie wiem, że zaraz to poleci beze mnie. Nie, no ja chciałam wejść do tej rakiety. No czemu? Chciałam tak bardzo wejść do tej rakiety. No kurczę, ona poleci chyba, no nie? Bo zawsze ta rakieta leciała. Teraz pewnie też poleci. No rakieta wiem, że polecisz. Chyba, że nie poleci. Nie, na pewno poleci. Musi polecieć. Jak nie poleci, to będzie dziwne. Raczej poleci. Chyba, że się tam już zaczęła podpalać, to nie poleci. Chyba nie poleci. Bo nie leci. Na razie chyba się tam zaczęła podpalać. A nie, jednak nie. Nie wiem, chyba ona nie poleci, ta rakieta. Bo już tyle czasu jest. I nie poleciała, więc... A nie, teraz leci! No i beze mnie poleciała, no nie.
Zobaczmy, co się z nią stanie. Nie, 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 nie. Chcę zobaczyć, co się z nią stanie. Aha. Okej. Czyli nie za bardzo opłaca się latać tą rakietą, chyba się dostanie jakiś badge. Jakieś osiągnięcie, to i tak się nie za bardzo... Nie wiem. Ja myślałam, że po prostu może to będzie jakieś tajne pomieszczenie. Chyba że, nie wiem, teleportuję się do jakiegoś tajnego pomieszczenia, nie mam pojęcia. Może. O! Dobra, teraz musimy przetrwać. <clears throat> Musimy przetrwać. O! Mogę sobie tutaj fajnie tak zejść. Więc sobie tutaj zejdę, bo czemu nie? O, to woda się rusza fajnie. Dobra, i teraz bardzo ryzykowne coś to zrobię. Skoczę sobie tutaj i jeszcze tutaj. Okej, no i nic się nie stało. Więc to woda się rusza na wszystkie strony. Teraz się rusza jakby tam. No dobra, idziemy. Ja myślałam, że to są schody, a to są takie. Dobra, zobaczmy, jaka będzie klęska. <clears throat> Dobrze. Mam nadzieję, że jakaś fajna. Nie uwierzycie. Akurat sobie myślałam w głowie, że właśnie klęska, która nazywa się wirus, to jest najnudniejsza klęska moim zdaniem. Bo to się nie za bardzo nie dzieje, tylko trzeba uważać na te kuleczki. I akurat się musiała pojawić ta klęska, której ja za bardzo nie lubię. Nie, nie, już to mnie dopadło. Ale ja nie chcę tego. Ja nie chcę tego wirusa. No to jest tak proste, muszę to przetrwać. <clears throat> W sensie dla mnie to jest proste, może dla niektórych nie jest to zbyt proste. Aha, bo ja po prostu spadłam. Czemu te drzwi się zepsuły? No nie wiem, też się zepsują? Nie, to nie. Musimy uważać na te fioletowe kuleczki, ponieważ to jest właśnie wirus. Tam nie mogę wchodzić, ponieważ tam też jest wirus. A jestem ciekawa, czy jest wirus na tej wieży, bo ja bym chciała tam wejść. Także sobie wejdziemy. I jak tam będzie wirus, no to trudno, mogłam tam nie wchodzić. Idziemy, idziemy i teraz sobie może mnie spotkać wirus. Nie ma wirusa, no dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. Co to takie wysokie? Aha, tutaj nie ma wirusa, w takim razie super. Ja bym chciała wejść na tą wieżę. Tylko może uważaj, bo jak tutaj stąd spadnę, to padnę i nie będę mogła znowu, będę musiała jeszcze raz przechodzić mapę. Ja przechodzę czwarty raz. Myślę, że tym razem się uda, ponieważ teraz jest bardzo łatwa klęska. I musi się... O, no właśnie, udało się. No, przetrwaliśmy 3 klęski, więc teraz sobie dołączamy do gry kolejnej, niestety już ostatniej. Dobrze, następna gra i już ostatnia gra to jest taka gra o aquaparku, Aqualiana Water Park i dzisiaj zadanie, znaczy nie dzisiaj, no tak, dzisiaj nagrywałam te wszystkie gry.
I teraz zadanie w tej grze to jest, uwaga, musimy zjechać na trzech zjeżdżalniach, które wybrał mój brat. I zaraz wam powiem, jakie to są zjeżdżalnie. Na razie przebierzmy się. Który strój mi się podoba? Ten jest fajny. Chociaż nie, jednak nie. Kurczę, nie wiem, jaki strój wybrać. A, wezmę ten może. Dobrze, weźmy ten. <clears throat> I chodźmy do... Co tutaj było? O, patrzcie, to jest jakaś niewidzialna ściana. Chodźmy sobie teraz do tych zjeżdżalni. Więc dzisiejsze zjeżdżalnie, które mój brat wymyślił, to są te zjeżdżalnie. To jest jedna z nich i mój brat nazwał McDonaldowa zjeżdżalnia. <laughs> No bo tak, ma takie kolory McDonalda i właśnie sobie nią zjedziemy teraz. Musimy tylko chwilkę zaczekać na ponton. Ja chcę z przodu oczywiście. Dobra, no i czekamy, aż będzie jechać. No dobra, no i jedziemy. Uwaga. I woohoo! I jedziemy. I uwaga. I jesteśmy w przezroczystej rurze. <laughs> Ale czemu to było na końcu różowe w ogóle? Nie wiem, ale bardzo fajna zjeżdżalnia. Następna zjeżdżalnia, jaką mój brat wymyślił, to będzie tutaj zjeżdżalnia. Taka sobie tak ułatwimy. I teraz właśnie to jest takie ostrzeżenie, że są tutaj właśnie takie błyszczące światła, mieniące się neonowe, więc jak jesteście wrażliwi na właśnie takie światełka, to najlepiej nie oglądajcie dalej. Ja teraz tymczasem sobie wejdę tutaj. Woohoo! Jo! Ale fajna jest ta zjeżdżalnia. I w ogóle ona się tutaj rozdziela na dwie części. Nie wiem, czy chyba tam nie widzieliście. <laughs> Ale fajnie. Ale tam ona się gdzieś... Tak, tam ona się... Widzicie, tam się rozdziela na dwie części. I ostatnia zjeżdżalnia, jaką będzie dzisiejszy odcinek... Znaczy, ostatnia zjeżdżalnia, jaką zaplanował mój brat, to będzie atmosfera relaksu. I tutaj jest to taka szklana zjeżdżalnia fajna. I sobie właśnie tam teraz idziemy, zrobimy sobie taki parkurek na kamykach. No i idziemy sobie tam. Fajna muzyczka leci. Idealnie. Strefa relaksu. Mamy tutaj taki basenik płociutki. Ja w to kiedyś grałam, więc tutaj wiem, że to jest płociutki, tak? Tak, płociutki. Mamy tutaj takie skałki. Fajne, mamy wodospadek tutaj. I mamy tą najlepszą szklaną zjeżdżalnię. Ona jest taka fajna.
A to prowadzi do jakiegoś tajnego miejsca może? Nie. A tutaj? Gdzieś? Nie, tutaj po prostu spływa wodospad. Chwila. O, tutaj da się spłynąć. O nie, utknęłam. Dobrze, chodźmy sobie tutaj. I też mogę zrobić odcinek z tego parku wodnego, ponieważ tutaj nie przetestujemy wszystkich rzeczy, tylko trzy zjeżdżalnie, żeby ten odcinek nie był taki aż za bardzo długi. I tak już jest strasznie długi, ale no. Po prostu mogę nagrać osobny odcinek o tym aquaparku, tak samo jak o tym tamtym parku rozrywki. Jeszcze tutaj sobie przejrzę, w co ja dzisiaj grałam i nagram z tego odcinki po prostu. Tymczasem idziemy na zjeżdżalnię i zjeżdżamy. Woohoo! <laughs> Ale to jest fajne. I teraz na ostatni wyskok musimy mieć taką kamerę. I uwaga. I woo! <laughs> Ale fajnie. No dobra. Teraz się przeteleportujemy do wejścia. I sobie wejdziemy tutaj. I tutaj właśnie się z Wami, widzowie, pożegnam. Mam nadzieję, że Wam podobał się filmik i zapraszam na kolejne filmiki na moim odcinku. Także subskrybujcie i włączajcie dzwoneczek, <laughs> żeby Wam przyszły powiadomienie, jak nagram kolejny film. Także no, do zobaczenia w następnym odcinku.